Te paszporty mamy jeszcze ważne 6 miesięcy, ale taka wiadomość dla tych, którzy nie wiedzą o tym, że poza granicami Polski, czy ogólnie, jak paszport jest ważny 6 miesięcy, no to już praktycznie jest nieważny. O czym się dowiedzieliśmy, nie wiedziałam o tym zupełnie, więc jest to taka nowość dla mnie. Można podróżować właśnie na przykład Krabi do Bangkoku bez problemu, ale już za granicę, jak się chciałoby gdzieś polecieć, to już nie można, bo nie ma, a szczególnie jeżeli kraj ma wizy, bo chyba jak nie ma wiz, to nie ma takiego problemu, ale jak ma wizę, to musi być 6 miesięcy. Jak możesz tego nie dopilnować? Jak możesz to nie zrobić? Wiecie, no to nie jest takie wszystko proste, jak ktoś nie podróżuje, nie bywa za granicą, to to się może wydawać, jak ona znowu nie dopilnowała. Więc no jest tak, że po prostu problematyczne to jest, jak się ma dużo dzieci, bo trzeba wszystkiego dopilnować i tak dalej. Więc ja bardzo, bardzo się tego wyjazdu bałam. Za krótko, bo ja się nie wyspałam. No i taksówki nie ma. No i ta taksówka nie przyjechała. Także nawet jak się zaplanuje coś, bo też często dostaję komentarze, jaka głupia, niezorganizowana baba, nic sobie nie umie zaplanować. Wszystko było zabukowane i czasami systemy zawodzą. O 8:25 był samolot i mówię do dzieci, biegniemy, no nie mamy żadnych tam bagaży ani nic. No i my już byliśmy 5 minut chyba po tym zamknięciu boardingu tak zwanego. No i wiecie, zdążyliśmy.